Dzisiaj przed nami bardzo emocjonujący odcinek. Odcinek Q and A związany z loterią, w którym postaramy się odpowiedzieć na wszystkie, te nawet dla nas najcięższe pytania, oczywiście związane z finansami, z tym, ile to kosztuje, dlaczego tak, a nie inaczej i tym podobnymi. Pytania pisaliście pod postami, zarówno na Facebooku, na Instagramie, e, i na społeczności na YouTubie. I na te wszystkie pytania dzisiaj postaramy się odpowiedzieć, a nawet dorzucimy coś od siebie.
Wyciągamy kawę na ławę i pytań.
Jeszcze jedna sprawa, zanim zaczniemy odpowiadać na wszystkie pytania, bo kilka osób, e, napisało też w związku z Motobandą, żebyśmy też zrobili Q and A odnośnie Motobandy, jak powstała i tak dalej, i tak dalej, skąd to się wszystko wzięło. E, w związku z tym, że dzisiaj mamy odcinek stricte związany z loterią, to jeśli chcecie zobaczyć, e, odcinek Q and A związany z całą Motobandą, to pod tym filmem piszcie komentarze i postaramy się na nie wszystkie odpowiedzieć, na wszystkie pytania właśnie związane z Motobandą.
Ale teraz przejdźmy do naszego Q and A o loterii. I pierwsze pytanie, ja Ci je zadam, Ty na nie odpowiesz.
Czy może na odwrót, może ja je zadam, a ty odpowiesz. Czy loteria jest legalna? Nie pójdziecie siedzieć?
Okej.
Te, często się pojawia to pytanie. Do mnie nawet ten, rodzina dzwoniła, że Maciej, a czy ty pójdziesz siedzieć?
Tak, jest... Pójdziesz czy nie pójdziesz?
Chyba nie.
Loteria jest jak najbardziej legalna. Dopełniliśmy wszystkich niezbędnych formalności oraz uzyskaliśmy, co najważniejsze, uzyskaliśmy zezwolenie dyrektora Izby Administracyjnej Skarbowej w Łodzi i gdzieś tutaj na dole wyświetli się numer tego zezwolenia, bo to jest bardzo istotne. I dodatkowo po całej aferze z Buddą, która na pewno przeszła ogromnym echem.
Kamil L.
Bardzo dobrze. Jeszcze raz musieliśmy przez cały taki proces przejść, ponieważ do naszej loterii dorzuciliśmy dwie kolejne nagrody. B M W S tysiąc R R i M T, Yamaha M T zero dziewięć S P.
Tak, ja tylko od siebie dodam, żeby to nie zabrzmiało tak, że przez Kamila musieliśmy przejść tą <laughs> ponowną weryfikację, tylko właśnie przez to, że doszły kolejne nagrody i to też świadczy o tym, że ta, e, loteria jest jak najbardziej legalna i jak najbardziej podbita przez, e, wszystkie odpowiednie urzędy, bo, e, pierwszą jakby, mm, tą, e, zezwolenie przeszliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i kolejne w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Zezwolenie, zgodę? Tak, dokładnie dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc jak najbardziej loteria jest legalna, my nie pójdziemy siedzieć. I wy też nie, nikt nie pójdzie siedzieć i tyle.
Dobrze, kolejne pytanie, teraz Ty zadajesz, ja odpowiadam.
Tak, tak, tak. Ale fajne dostałeś.
<laughs>
Ile finalnie będzie maszyn do wygrania i skąd wziął się pomysł na poszczególne motocykle, w tym Hayabusę?
Dobra, to jest bardzo łatwa odpowiedź. Motocykli jest sześć i już więcej nie będzie. Jest tak, Hayabusa, Suzuki Hayabusa, jest B M W S tysiąc R R, jest B M W F dziewięćset G S, jest Triumph Scrambler dziewięćset, jest gasgas S M siedemset oraz jest Yamaha M T zero dziewięć w wersji S P z dwa tysiące dwudziestego pierwszego Roku. A skąd się wziął pomysł na Hayabusę? Przecież odpowiedź jest bardzo prosta. Po prostu jest to legenda i znają ją wszyscy, nie tylko ludzie, którzy kręcą się wokół motocyklówki, ale nawet ci spoza jakby tego świata motocyklowego znają ten motocykl i dlatego stwierdziliśmy, że warto taką legendę dać możliwość wygrania właśnie takiej legendy wielu ludziom.
Ja bym dorzucił jeszcze od siebie to, że bardzo często słyszeliśmy od Was, widzów, informacje, że moglibyśmy wybrać litrowego szerszenia, Horneta tysiąc czy Kawasaki, albo jeszcze kilka innych propozycji. Natomiast musicie mieć na uwadze, że motocykle, które zostały przez nas wybrane, też były między innymi wybierane na podstawie ich dostępności. Przykładowo Hornet chyba jeszcze nie jest w sprzedaży, także już jeździ, już chyba nie można go jeszcze dostać.
Pierwsze osoby już pozamawiały, ale chyba jeszcze nikt nie odebrał, tak mi się wydaje, więc po prostu nie wyrobilibyśmy się z odbiorem takiego Horneta, dlatego go tutaj nie ma.
To co, let's go dalej?
Tak.
To skąd na to pieniążki, Petit Sen, co?
A ja mam to trudno, dobrze.
No tak, tak, no bo ja dostałem trudne na początek. Dawaj, skąd pieniążki?
Dobra, wszystko co wy widzicie pod nazwą Motobanda, czyli nasz kanał jeden, drugi, e, to, że mamy sklep zarówno stacjonarny, jak i internetowy i jeszcze wiele innych elementów, które kręci się wokół Motobandy, to jest spółka z o o. Dokładnie funkcjonuje ona pod nazwą Emotomedia, żebyście to też mieli na uwadze. I ta spółka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wygenerowała dziewięć i pół miliona przychodu netto i ponad sześćset tysięcy zysku. I ten zysk właśnie daliśmy na zorganizowanie tej loterii. Więc jak widzicie, wszystko co jest związane z loterią, to są pieniądze, które po prostu zarobiliśmy. Skąd wziął się pomysł na loterię i czy była inspirowana innymi loteriami popularnych osób na YouTubie?
Tak, pomysł na loterię był inspirowany innymi loteriami, które się pojawiły. Myślę, że to nie jest zaskoczenie dla dużej ilości osób.
A ja bym dorzucił, że też była ona inspirowana loteriami na przykład Biedronki czy Lidla, nie?
Natomiast
Że nie tylko na YouTubie, bo nie tylko YouTube robił jakby loterię.
tak, to swoją drogą, to jest między, między jakby innymi wierszami. Natomiast my chcieliśmy zrobić tę loterię trochę inaczej, po swojemu, gdzie na przykład właśnie wy, osoby, które chcą, chcą wziąć udział w loterii, decydują, jaki motocykl do, do niej dołączy.
Tak, bo w międzyczasie też była odpalona ankieta i w tej ankiecie brały udział osoby, które już biorą udział w loterii, czyli zakupiły jeden z produktów na stronie loteria kropka motobanda kropka p l i one z kilku, kilkunastu motocykli mogli wybrać kolejną nagrodę i tą nagrodą właśnie jest B M W S tysiąc R R.
Ja bym jeszcze dorzucił, jak już tak się rozwijamy nad tym całym tematem, to też wpadliśmy na ten pomysł jakby w takim sensie, że nie było tak dużej loterii motocyklowej. Można było wygrać samochody, myślę, że skutery, betoniarki, jeszcze inne rzeczy, ale o motocyklach nic takiego nie było, każdy o motocyklistach zapomniał i my stwierdziliśmy, że Musimy to zrobić.
Tak, i możemy tutaj od razu dorzucić też, myślę, że odpowiedź na jedno z pytań, które pojawi się później. Eee, nigdzie nie mówimy, że jesteśmy pierwsi. To moim zdaniem jest bardzo ważna informacja. Już się zdarzały oczywiście loterie związane z motocyklami, robione przez różne firmy czy też inne sklepy. My cały czas u siebie informujemy o tym, że jest to pierwsza tak duża akcja związana z motocyklami, bo szczerze mówiąc, kiedy przygotowaliśmy się, przygotowywaliśmy się do całej loterii, to nie kojarzymy, żeby było aż tak dużo do wygrania motocykli naraz. No mówmy się, sześć maszyn i to nie jakichś tam najtańszych. Myślę, wydaje, że akcja jest spora.
Czy jak wygram motocykl, to mogę zamiast niego dostać jego równowartość w gotówce?
Nagroda nie podlega wymianie na nagrodę pieniężną i to niezależnie od sytuacji.
Przykro mi, ale myślę, że przeżyję z tą informacją.
To jest dobre pytanie. Jeden z naszych widzów chyba na Facebooku je zadał. Skoro mogę zadać pytanie, możesz. Ale czy odpowiemy? No nie odpowiemy. Ile już łącznie zostało zebranych pieniędzy podczas trwania loterii? Jaka jest dotychczasowa liczba sprzedanych e-booków? Ciekawe, czy zdołacie odpowiedzieć. I odpowiadamy, tak, zdołamy odpowiedzieć.
Nawet polecimy z dokładnymi liczbami, bo mamy wyliczenia i obrót ze sprzedaży produktów biorących udział tak, na czwartego lutego, dzisiaj jest dokładnie czwartego luty, i obrót ze sprzedaży produktów biorących udział w loterii na ten moment wyniósł czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset dwadzieścia sześć złotych i zostało sprzedanych trzy tysiące dwieście jedenaście e-booków.
Na ten dzień, kiedy to nagrywamy.
Pamiętajcie też o tym, że kwota, którą przed chwilką Wam podaliśmy, to jest kwota brutto, czyli my musimy od tego odprowadzić podatek V A T oraz podatek dochodowy i musieliśmy zapłacić przede wszystkim za wyprodukowanie tych produktów, koszulek, plakatów, kalendarzy. I wartość wszystkich nagród w loterii to czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście dwadzieścia sześć złotych brutto. I w tym znajduje się wartość motocykli, wartość bonów oraz podatki od nagród. I jeszcze dodatkowo, bo to nie koniec wszystkich wydatków, musieliśmy zapłacić państwu za zezwolenie, uzyskać gwarancje bankowe, czy ponieść koszt za obsługę organizacji i prawne aspekty loterii, więc na ten moment jesteśmy w plecy ponad sto tysięcy złotych.
Ile?
sto koła! Uff. Ale lecimy teraz z takimi trzema szybkimi pytaniami. Ja ci je przeczytam i ty odpowiesz zbiorczo, dobra?
Tak, bo to są w sumie podobne pytania.
Dobra, ile kosztuje wygrany los? Ile losów już sprzedaliśmy? I czy też sprzedajemy e-booki jako losy na loterię?
Los kosztuje dokładnie zero złotych, ponieważ nie sprzedajemy losów. I czy sprzedajemy e-booki jako losy na loterię? Nie sprzedajemy losów. W ofercie produktów loteryjnych znajdziecie właśnie między innymi e-booki. Są to trzy pakiety. Pakiet pierwszy za trzydzieści dziewięć, tam dziewięćdziesiąt dziewięć i sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobrze mówię?
Dokładnie, no, no, no.
W sprzedaży są koszulki, które już się kończą. Miejcie to na uwadze i już nie wrócą.
Kalendarze, kalendarze, przepraszam, plakaty oraz kalendarze były, ponieważ się skończyły, a wiele osób też o nie pyta i tutaj też zbiorczo odpowiadamy, nie, kalendarzy już nie będzie, się skończyły.
Teraz uruchomię Petita. Jesteście gotowi? Petit, czemu pałujemy motocykle?
Chciałbym się dowiedzieć, w którym momencie dokładnie pałowaliśmy motocykle. Nie wiem, podczas wyjazdu Maydaya F dziewięćset G S M z salonu. Miejcie na uwadze, że on miał wtedy około trzy cztery tysiące obrotów. Gdybym miał tych obrotów więcej, faktycznie do, do końca obrotomierza by się tam kręciło pewnie w okolicach dziewięciu do dziesięciu tysięcy, pi razy drzwi tak jest, to on by nie wyjechał lekko zeskakując z tego krawężnika, tylko już by się wywalił w momencie, kiedy wyjeżdżał przez, z lokalu przez drzwi.
Salto by zrobił.
Więc nie pałujemy. Kolejna sytuacja, w której też wiele osób pisało, że pałujemy motocykl, to był wyścig na jedną czwartą mili. W tamtym przypadku faktycznie wysoko kręciliśmy motocykl, ale ja nawet nie wiem, czy byłem w połowie obrotów, jeśli chodzi o ten motocykl. Kolejna sprawa, miejcie na uwadze, że ten motocykl już był dotarty, był po przeglądzie, więc tak naprawdę kręcenie go do wysokości obrotów dziesięciu, dwunastu czy nawet czternastu, bo chyba do tylu się kręci hayabusa z tego co pamiętam, to dla tego silnika jest nic. Więc jeśli ktoś uważa, że my kręcąc ten silnik między dwanaście, dziesięć a dwanaście tysięcy to go pałowaliśmy, to ja nie wiem, jak się jeździ na takich motocyklach w takim razie, nie?
Wiesz co, ja, ja bym na pewno wspomniał o tym, że miejcie na uwadze, że okej, Hayabusa pojechała, pojechała na Drag Race'a, ale Petit mimo wszystko jest dość kumatym gościem, muszę to przyznać przed kamerą i, i ma świadomość, że ten motocykl nie jest jego, że to jest motocykl, który jest dla was i wy możecie go wygrać.
I bardzo nisko kręcę motocykl.
I na nagraniu mogło to wyglądać, jakby Petit tam naprawdę nie wiadomo jak ostro dawał mu w palnik. Okej, był kilka razy kręcony trochę mocniej, ale to nie jest pałowanie. Jeśli chodzi o F dziewięćset G S, tak, Mayday wyjechał, zaliczył glebę, zdarza się, no mówi się trudno. Ten motocykl nie bierze udziału w loterii, model F dziewięćset G S bierze udział w loterii, ale kupiliśmy drugą sztukę i ona przyjedzie na lawecie.
Tak, nikt nią znikąd nie będzie wyjeżdżał, więc nawet nie będzie odpalona, więc jak wygrasz ten motocykl, to będziesz miał funkiel nówkę z salonu. Jeżeli ktoś wygra bez prawka na motor i będzie chciał nim wrócić, to co?
Tu akurat odpowiedź jest bardzo prosta, zapraszamy z lawetą, może pom- myślę pomożemy nawet zapakować motocykl na tą lawetę i niech motocykl czeka, aż zrobisz prawko.
To było krótkie, krótka odpowiedź, więc jeszcze jedno pytanie dla Ciebie. <laughs> Dlaczego nie zdecydowaliście się na większą różnorodność w pojemnościach motocykli?
No i to jest pytanie pod tytułem nie ma dobrej odpowiedzi, bo naszym zdaniem wybraliśmy mocno zróżni- zróżnicowane sprzęty od sześćdziesięciu pięciu koni, tu mamy na myśli Triumpha Scramblera dziewięćset, do ponad dwustu i tu jest B M W S tysiąc R R na tapecie. No jest Naked, jest Scrambler, jest Supermoto, jest Sport, jest turystyk, sportowy turystyk.
Turystyk.
I jest dość spora różnorodność, jeśli chodzi o modele. Jeśli chodzi o pojemności od siedemset do tysiąca trzystu, Hayabusa tysiąc trzysta czy tysiąc czterysta?
Dokładnie tak.
trzysta.
tysiąc trzysta czterdzieści.
Właśnie. No to, no to okej. A nieważne, <laughs> nie o to akurat chodzi. Naszym zdaniem jest to dość mocno zróżnicowane, ale teraz jest akurat najistotniejszy punkt tej odpowiedzi. Naszym zdaniem łatwiej będzie zmienić motocykl pokroju Hayabusy na coś na kategorię A dwa, niż z kategorii A dwa jakaś C B R K pięćset R, sześćset pięćdziesiąt R zmienić na Hayabusę. Więc możecie z tym motocyklem zrobić co tylko chcecie. My nie oceniamy, słuchamy, nie oceniamy. Tak bym to nazwał.
Chciałbym tą sytuację zobaczyć, nie? Jak facet z tym Hayabusą wchodzi do salonu Junaka i yy, mam Hayabusę na wymianę jeden do jeden i tamtego R S-a poproszę.
A co dostanę w gratisie? Kask! <laughs>
Nie, ja do gościu od, od tego, od Junaka mówię, panie, ale wie pan, to...
Do, jeszcze dopłata, jeszcze dwa koła trzeba dołożyć, no, <laughs> bo się nie opłaca. Ja na tym tracę, ale mam dobre serce.
Więc pamiętajcie, że lepiej w tą stronę, bo faktycznie sprzedając taką Hayabusę czy S tysiąc R R bez problemu kupicie dwa albo nawet trzy motocykle.
Armię sto dwadzieścia pięć, jeśli będziecie chcieli. Ale dobra, teraz ja. W jakiej wersji wyposażenia jest B M W S tysiąc R R? To totalna podstawa, czy dorzuciliśmy jakieś opcje?
<clears throat> Miejcie na uwadze, że jeśli chodzi o S tysiąc R R, jest to rocznikowy motocykl dwa tysiące dwudziesty czwarty, gdzie ten model kończył produkcję i tak naprawdę do wyboru mieliśmy zaledwie chyba trzy albo cztery motocykle w całej Polsce, ponieważ zamówić go już, y, z linii produkcyjnej z własną konfiguracją nie mogliśmy, więc kupowaliśmy to, co było dostępne. E, motocykl, który kupiliśmy, to ma on pakiet Dynamic, co znaczy, że, co oznacza, że ma dodatkowe tryby, jeśli chodzi o ustawienie parametrów, to jak chcemy jeździć, e, plus, e, zawieszenie Dynamic, czyli elektronicznie sterowane. Jest również tempomat, są podgrzewane manetki i coś, co mnie w sumie zastanawia, alarm.
Nie, to mnie bardziej zastanawiają naklejki na felgach. Też są, ale ciekawe, ile to kosztuje w salonie. Myślałeś o tym?
No myślę, że w B M W jest, nie jest tanio.
Myślę, że to są bardzo drogie paski na kołach, więc mamy gest, a co?
Tak, więc nie jest tanio i nie jest to podstawowa wersja.
Dobra. To co teraz? No ma, przeczytaj, ja teraz odpowiem.
Dobrze. Czy osoba bez prawa jazdy kategorii A może wziąć udział w loterii?
Tak, to jest trochę akurat podobne pytanie jak to, co było poprzednie.
Czy może odebrać, tak?
Tak, jak, naj, jak najbardziej możesz nie mieć prawka i wygrać motocykl i, i po prostu go odebrać, wziąć udział, wygrać i tyle.
A co jeśli ktoś nie ma prawa jazdy na motor, czy dałby wtedy na przykład wymienić na jakąś sto dwudziestkę piątkę?
Akurat my tego zrobić nie możemy, bo nagrody już są zadeklarowane, jawne i tego nie zmienimy. Natomiast z ogromną szansą jest ktoś na rynku, kto z chęcią wymieni swoją sto dwudziestkę piątkę na któryś z tych motocykli, który wygrasz.
Kiedy w końcu to losowanie?
Tutaj od samego początku jest taka sama odpowiedź, trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
I ja jeszcze dołożę, że losowanie rozpoczyna się o godzinie siedemnastej i będzie live.
A więc kupując e-booka mam wpływ na sprzęt, który wygram, czy jest to loteria? Bo z tego co widzę, to losy są ogólne, a nie że na dany sprzęt.
Więc sytuacja wygląda tak. Tak jak powiedziałem, o godzinie siedemnastej startuje losowanie. Chyba bodajże tam piętnaście po jest pierwsze losowanie. Więc kiedy zadzwonimy do Ciebie, to wybierasz jeden z dostępnych motocykli. Jeśli będziesz pierwszy, zadzwonimy do Ciebie jako pierwszego, no to masz do wyboru pięć motocykli. Jeśli zadzwonimy do drugiego, no to z pozostałej puli wybierasz motocykl. Jedyne, jedyne losowanie, które odbywa się o dany motocykl, to jest to związane z Hayabusą na samym końcu.
O, jesteś gotowy?
Tak. Dawaj to pytanie, bo nie wytrzymam.
Czy można jeszcze robić loterię?
Oczywiście, że można. Co to jest w ogóle za pytanie? Czy jak wchodzicie do Lidla albo do Biedronki, to pracowników się pytacie o to, czy ej, słuchajcie, loterię robicie, yy, możecie ją robić, czy nie możecie? Loteria to jest powszechna yy, jakby rzecz, która jest robiona ze względu na marketing albo jakieś inne powódki mają różne firmy, więc jak najbardziej loterię można robić.
A czy da się kupić sam e-book Nauka jazdy na kole, bez tych o moto?
Niestety nie. Jeśli chodzi o e-booki, wspomniałem wcześniej, są trzy pakiety. W podstawowym pakiecie jest y, historia legendy, czyli Hayabusy. W drugim pakiecie jest historia Hayabusy plus Scramblery. Y, I w trzecim pakiecie są trzy e-booki, czyli historia Hayabusy, Scramblery oraz nauka jazdy na kole. Więc tak to wygląda.
A czy będzie plakat z S tysiąc R R?
Nie, nie będzie plakatu z S tysiąc R R. Dostępne są tylko te plakaty, które znajdziecie na stronie loteria kropka motobanda kropka p l.
Tak, lista nagród i produktów jest już zamknięta i tu nic nie ulegnie zmianie.
Teraz jakby jest kilka pytań w jednym, takie zbiorcze odnośnie samego losowania i tego, co będzie dookoła. Jak będzie wyglądało losowanie? To znaczy, czy to będzie live, a jeśli tak, to ile będzie trwało?
Tak, to będzie live, jak najbardziej będzie to transmisja na żywo. Zaczynamy o godzinie siedemnastej i potrwa on maksymalnie do godziny dwudziestej czwartej.
Wszystko zależy od tego, jak się będziemy z tym śpieszyć.
Czy jeśli zwycięzca jest z Poznania, to może wbić po odbiór po zakończeniu live'a?
Nie, ponieważ muszą być dopełnione wszystkie formalności. A odnośnie formalności chodzi o to, że po wygranej będziemy do Ciebie pisać z dokumentami między innymi związanymi, z dokumentami związanymi między innymi z motocyklem, który wygrałeś.
Czy na przykład będzie jeden motocykl co trzydzieści minut plus luźne gadanie i telefony do zwycięzców?
Mniej więcej tak planujemy, że co trzydzieści minut będziemy losować kolejny motocykl, a w międzyczasie coś tam będziemy dodatkowego robić.
W razie czego wszystko jest opisane w regulaminie, więc jeśli macie dużo czasu, to zapraszamy, bo jest tam sporo kartek do przeczytania, ale można dużej ilości rzeczy się dowiedzieć.
Czy jeśli wygram na przykład B M W, to czy mój los wraca do urny z hajką?
Nie, wyjęty los nie wraca do gry. I co ważne, nawet, kup-, nawet kupując ten najtańszy pakiet z e-bookiem, dostajecie dwa losy, więc jeden los może zostać wyjęty, bo wygraliście jeden motocykl, ale do tego zostaje drugi los i gdy akurat się Wam poszczęści, to możecie wygrać drugi motocykl. Więc przy sześciu losach możecie wygrać sześć motocykli.
Ale by było.
Dobra, teraz ja Ci przeczytam. Czy planujecie materiały z odbioru ze zwycięzcami lub dostarczenie do nich maszyn?
Będziemy się kontaktować z każdym zwycięzcą z osobna i będziemy rozmawiać na temat tego, jak będzie wyglądał odbiór motocykla i czy na przykład taki materiał będzie chciał nagrać. Jeśli się zgodzi, to zapewne coś takiego u nas na kanale się pojawi.
Jak będzie wyglądał wybór maszyny poza hajką? To znaczy na przykład mówicie teraz losujemy gasgasa, czy może jest wielka urna i ten, kto zostanie wylosowany, ma prawo wyboru?
Będzie to wyglądało tak. Około siedemnastej piętnaście zadzwonimy do pierwszego wylosowanego zwycięzcy i on będzie wybierał spośród pięciu motocykli, które są dostępne, czyli B M K, B M K, Yamaha, Triumph oraz gasgas. Jak już wybierze motocykl, minie jakiś tam czas, dzwonimy do kolejnego zwycięzcy i on już wybiera z puli motocykli, które pozostały. Czyli jeśli pierwszy zwycięzca wybierze B M W S tysiąc R R, to jego już w puli nie będzie. I tak po tych wszystkich telefonach dojdzie do losowania Hayabusy i tam już stricte faktycznie jest wybierany ten jeden motocykl. W przypadku, kiedy byśmy się do Ciebie nie dodzwonili, to tak jak jest to napisane w regulaminie, motocykl jest przydzielany z automatu i jest to najtańszy, który jest dostępny w puli. Teraz jest dobre pytanie.
Ter- teraz jest najlepsze. No, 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 no dawaj.
Jak to ktoś też tutaj napisał, najważniejsze pytanie, czy Mayday podpisze G S A zwycięzcy?
To jest akurat pytanie, które <laughs> mi najwięcej frajdy dostarczyło, ale uważam, że jeśli poprosisz Maydaya, to on nawet będzie mógł tym motocyklem za ciebie wyjechać. No, a podpis to jest najmniejszy problem, to dogadania się.
<laughs> Więc zrobimy co zechcesz.
To jest opcja dla odważnych, żeby Mayday wyjechał za ciebie tym motocyklem. Jak firma Gratifika z kapitałem zakładowym piętnastu tysięcy złotych jest w stanie zrobić loterię z nagrodami o takiej wartości pieniężnej? Ciekawy jestem, kto z rodziny będzie ją miał.
To zaczynam od tego, że nikt z naszej rodziny oraz naszych znajomych nie należy ani nie pracuje dla firmy.
Nie ma żadnych, kompletnie żadnych powiązań z tą firmą.
Kolejna sprawa, firma Gratifika jest organizatorem prawnym loterii, a fundatorem nagród jest nasza spółka, czyli firma E-Motomedia, czyli po prostu my, Motobanda, już o tym wcześniej wspominaliśmy.
Tak, ja bym jeszcze dodał tylko od siebie to, że aby zorganizować taką loterię, trzeba mieć na to zezwolenie i zaplecze. I z tego powodu współpracujemy z firmą Gratifika.
Która się na tym zna i ma wszystkie odpowiednie zezwolenia, dokumenty, papiery i wszystko, co potrzeba.
No w końcu jesteśmy Polakami i w teorii znamy się na wszystkim. No, nie daliśmy rady, nieważne.
Nieważne!
A jak nie be-, to jest też fajne. A jak nie będzie już motorku, który mnie nie interesuje, można wziąć równowartość motocykla?
Tak jak już powiedzieliśmy wcześniej, nie. Bierzesz motocykl i to, co z nim zrobisz, to już Twoja sprawa, czyli możesz go po prostu sprzedać bądź wymienić.
Dobra, dawaj teraz mi.
Czemu nie ma możliwości zapłacenia za pomocą PayPal?
Nie ma możliwości zapłacenia za pomocą PayPala, ponieważ wybraliśmy najpopularniejsze w Polsce metody płatności. To jest pierwsza rzecz. I druga, nie posiadamy w naszym sklepie możliwości zapłaty za pomocą PayPala. No i tyle.
Dlatego go po prostu nie ma.
W regulaminie jest zapis. To jest pytanie, ale teraz będę cytował, bo tu jest akurat zapis z regulaminu wypisany, on jest bardzo istotny. Cytuję cytat. Warunkiem odebrania nagrody przez laureata jest wylegitymowanie się dowodem osobistym lub innym dokumentem tożsamości zawierającym zdjęcie oraz dane osobowe laureata, zgodne z danymi podanymi w elektronicznym oświadczeniu laureata, wypełnienie i podpisanie protokołu odbioru nagrody, o którym mowa w punkcie dziewiątym, jak również okazanie dowodu rejestracyjnego i ważnej polisy O C. Tutaj cytat się kończy. I jest pytanie. Kto ma okazywać dowód rejestracyjny i O C i od czego to ma być? Jest to tak sformułowane, jakby to zwycięzca musiał to okazać.
I odpowiadam tak, zwycięzca musi okazać e, ubezpieczenie, ważną polisę oraz właśnie dowód rejestracyjny, ponieważ w tym zapisie chodzi o to, że po całej akcji kontaktujemy się ze zwycięzcą i e, prosimy o wypełnienie elektronicznego oświadczenia laureata. Sprawdzamy, czy w nim są dane poprawne i motocykl zostaje zarejestrowany na osobę, która wygrała motocykl. I chodzi o to, że kiedy spotykamy się już przy odbiorze tej nagrody, my weryfikujemy, czy wszystkie dane, które zostały podane, są e, odpowiednie zarówno w dowodzie, jak i we wszystkich dokumentach związanych z motocyklem i porównujemy je z Twoim dowodem. Czyli po prostu chodzi o sprawdzenie, czy wszystko się zgadza. A jeszcze dokładniej chodzi o to, że w momencie odbioru motocykla jesteś jego prawnym właścicielem. Sytuacja podobna do tej, jakbyś odbierał motocykl z salonu. Dlaczego dopiero teraz została legalnie zarejestrowana loteria?
Tu akurat Petit w pewnym momencie, gdy coś wrzucał na social media, ty chyba tak powiedziałeś, że tak jest ponownie legalna?
Tak, że ponownie była zarejestrowana, czy coś takiego. Tak. Chodziło po prostu o tą zmianę, że dołączyły kolejne nagrody do loterii, czyli S tysiąc R R oraz M T zero dziewięć i musieliśmy na nowo zweryfikować właśnie regulamin, czyli rzecz, o której mówiliśmy wcześniej.
Dokładnie tak. To lecimy dalej. Kupiłem e-booka z Hayabusą. Myślę, że może dokupiłbym jeszcze dwa, ale nie chcę kolejnego takiego samego. Czy mogę sobie wybrać, a może dołożyć jakieś swoje ciuchy z regularnego sklepu do loterii w nieco przy-, bardziej przystępnych cenach niż te koszulki, które tutaj są.
To jest też odpowiedź, którą już wcześniej dawaliśmy, czyli e-booki sprzedawane są w pakietach. Tak jak odpowiedzieliśmy już wcześniej, e-booki sprzedawane są w pakietach, więc można je tylko w takich pakietach zakupić. Jeśli chodzi o inne produkty z naszego sklepu, to wszystkie rzeczy, które sprzedawane są w związku z loterią, są dedykowane motocyklom, które w tej loterii są. Więc nie chcieliśmy dorzucać koszulek, które w ogóle jakby nie są związane i na ten moment po prostu zrobić już tego nie możemy. I ostatnie pytanie, takie w sumie zwieńczające to Q and A. Czy planujecie następną loterię, ale tym razem z innymi motocyklami, może coś droższego jak Harley C V O, B M W R osiemnaście i tym podobne?
Gdy loteria się zakończy, to planujemy wysłać ankietę do wszystkich uczestników z prośbą o ocenę całej akcji, wszelkie plusy, minusy, co się podobało, co się nie podobało, o ogólny feedback. I jeśli odbiór będzie pozytywny, dostaniemy informację, że jednak była to akcja, która zapisała się w sposób pozytywny, to może jest szansa, nie wiemy w tym momencie.
Tak, ja na pewno już wiem, jakie będą minusy. Nie wygrałem.
To jest największy minus.
I będą, będzie sześć plusów. Wygrałem.
Wygrałem. <laughs> Tak myślę, że może to wyglądać. Ale co, dobrnęliśmy do końca w końcu.
Tak. Tak, ja jeszcze tylko odpowiem odnośnie tych motocykli.
Uff!
W listopadzie robiliśmy ankietę związaną z wybraniem kolejnej nagrody do loterii. I w tej ankiecie brali udział ludzie, którzy już zakupili e, jeden z przedmiotów na naszej stronie i mieli prawo głosu. W tej ankiecie wrzucone były naprawdę dość drogie motocykle. Jeden z najdroższych to był motocykl w okolicach stu dwudziestu.
To chyba Kawasaki H dwa S X.
Tak. I to było Kawasaki H dwa S X. Między innymi też był Harley Davidson Fat Bob, więc faktycznie te motocykle nie były tanie. Jeśli chodzi o te, które Ty na przykład napisałeś, B M W R osiemnaście w podstawowej wersji kosztuje w okolicach stu tysięcy złotych i B M W, które wygrało ogólnie jakby tą ankietę, czyli S tysiąc R R, również jest to kwota w okolicach stu tysięcy złotych, więc moim zdaniem nagrody były droższe, znaczy są droższe, więc dorzucanie jakby kolejnych jakiegoś C V O czy, czy, czy podobnego motocykla, moim zdaniem i tak są.
A może chodzi o to, żeby były same takie drogie?
No, żeby było same w ogóle Harley C V O za dwieście pięćdziesiąt koła.
Żeby, by, żeby same, same motocykle sto koła plus. To jak się dobrze uda, jak się wszystko zepnie, to może wtedy.
Pomyślimy, pomyślimy. I to tyle, jeśli chodzi o to Q and A.
Dobrnęliśmy do końca, ponad dwadzieścia siedem pytań, tam chyba po, powyżej trzydziestu końcem końców dobiliśmy, więc trochę się tego uzbierało i jak widzicie, nie były to tylko pytania proste, łatwe, wygodne do odpowiedzi, bo jednak podzieliliśmy się tutaj z wami takimi dość, myślę, tematami, które są jakie? Emocjonujące?
Emocjonujące i raczej mało kto takimi danymi się dzieli. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane z loterią, to oczywiście śmiało piszcie. Wbijajcie również na stronę loteria kropka motobanda kropka p l, bo pamiętajcie, że loteria trwa do trzydziestego marca. Więc jak widzicie, po tych danych, które Wam dzisiaj podaliśmy, nadal macie bardzo dużą szansę. To nie tak jak z Lotto.
Oj, tam jest zero, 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 zero po przecinku, ja cały czas mówię.
Tak, a u nas jest dużo większa szansa, więc śmiało wbijajcie na stronę loteria kropka motobanda kropka p l i zgarnijcie jeden z sześciu motocykli. A do każdego z nich dorzucamy
Bon o wartości pięciu tysięcy złotych na ubrania marki Rebel Horn oraz H J C do wykorzystania w naszym sklepie.
Ja na koniec jeszcze dorzucę informację, że jeśli chcecie Q and A związane z Motobandą, to pamiętajcie o tym, żeby wpisywać komentarze. A ja myślę, że w niedługim czasie takie Q and A również nagramy i odpowiemy, myślę, że na kolejne bardzo emocjonujące pytania.
Więc dzięki za uwagę i do usłyszenia.
I do zobaczenia!